Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry kochani. Pozdrawiam ze słonecznej Turcji. Dostaję dużo, słuchajcie, zapytań na temat tego, jaki kraj wybrać na pierwszy wyjazd kamperem, gdzie jechać, gdzie będzie najłatwiej, gdzie będzie najprzyjemniej. To nie jest taka oczywista kwestia, jakby się wydawało. Po pierwsze, warto się zastanowić, kiedy, czyli czy lecimy zimą, czy latem. To ma przecież ogromne znaczenie, czy będzie ciepło na południu, czy będzie zimno na północy. Więc sporo takich różnych kwestii jest, które warto wziąć pod uwagę i ja stwierdziłem, że po prostu postaram się dzisiaj to jakoś podsumować, które kraje uważam za przyjazne do kamperowania, dlaczego i gdzie warto wyskoczyć pierwszy raz kamperem. Kochani, zapraszam na odcinek. Rzeczy, które warto wziąć pod uwagę, kiedy pierwszy raz wyjeżdżamy, słuchajcie, kamperem, to po pierwsze prawo biwakowe, czyli czy można w danym kraju biwakować na dziko, czy nie. Druga sprawa to jest w ogóle, czy chcemy biwakować na dziko, czy chcemy jechać na kemping. Jeżeli chcemy jechać na kemping, no to tutaj mamy dosyć dużą swobodę, no bo to tak jak do hotelu jedziemy, wykupujemy sobie miejsce, śpimy, jest w miarę oczywiste to, co spotkamy. Wszystko jest gdzieś tam poukładane, nic nie trzeba specjalnie myśleć, kombinować, jedynie co to po prostu opłacić to miejsce, jeżeli jest, ewentualnie wcześniej zarezerwować. No i wtedy to mamy tak naprawdę do wyboru kwestie związane z atrakcyjnością regionu, z pogodą, z kosztami, tego typu rzeczy. No ale to są dosyć takie ogólne rzeczy, które po prostu i tak trzeba wziąć pod uwagę w momencie, kiedy gdzieś tam jedziemy na jakiekolwiek wakacje, czy hotel, czy namiot, czy kamper. Więc ja tutaj nie będę poruszał kwestii kempingów, bo też na nie nie jeżdżę, nie mam specjalnie doświadczenia z kempingami. Byliśmy ze dwa razy może w życiu na kempingu przez jeden dzień <clears throat> i to też w pandemii, kiedy po prostu inaczej się nie dało. Więc nie mam tego doświadczenia. Są kanały, które świetnie opisują kempingi. Jeżeli kogoś interesują kempingi, no to odsyłam do różnych tam kanałów, które tym się zajmują na YouTubie. Ja tutaj bardziej nawiązuję do spania, takiego biwakowania na dziko, w plenerze, w naturze, tak jak teraz tutaj mamy plażę, Morze Śródziemne, a my stoimy po prostu zaraz przy, w lesie, w górach i tym podobne rzeczy. Bardziej takie offroadowe, można powiedzieć, no różne, ale generalnie wszystko nie kemping. Nie dlatego, że nie jestem jakimś zwolennikiem czy też przeciwnikiem kempingów. Oczywiście ludzie Jeżdżą na kempingi i są bardzo zadowoleni. Po prostu ja wybieram taki styl, to mi się bardziej podoba i tyle, nie? No więc jeżeli myślimy o takim wyjeździe, pierwszy raz wyjeździe na dziko, to bardzo istotne jest właśnie to prawo. No ale to prawo, słuchajcie, w tych różnych krajach różnie wygląda, bo w tym roku było duże zamieszanie, jeśli chodzi o Grecję, w tamtym roku jeśli chodzi o Portugalię, Hiszpanię, tam sporo było takich w prasie, nawet w lokalnej, czy też w internecie historii, histerii czasem związanym z tym spaniem, że w Hiszpanii już nie będzie można, że Grecja wyrzuca kampery i tym podobne historie. A po czym jak się rozmawiało z ludźmi, którzy są gdzieś tam na miejscu, to oczywiście było to inaczej. Ewentualnie jakieś drobne incydenty na chwilkę po prostu, bo jeżeli w prasie się pojawia jakiś artykuł, to oczywiście tam gdzieś ta policja lokalna coś musi zrobić. Ale generalnie to oni nie są aż tak bardzo skwapliwi do tego, żeby latać za kamperowiczami. Już nie mówiąc o sytuacjach, kiedy jesteśmy, słuchajcie, poza sezonem w jakimś takim miejscu jak Hiszpania, Grecja czy Portugalia. To są zazwyczaj jakieś, słuchajcie, pojedyncze akcje. Ale one oczywiście potem wpływają też na całe jak gdyby spojrzenie na ten temat i robi się ferment robi się po prostu ferment w internecie. I z takim właśnie fermentem mieliśmy do czynienia w Hiszpanii tej zimy, gdzie po prostu jakiś przemiły pan napisał na temat stania na dziko na takiej miejscówce, która nazywa się Urbanowa koło Alicante. I uważam, że to napisał Polak, <laughs> jakiś redaktorek. Mam bardzo słabe zdanie na temat redaktorków, na temat dziennikarzy w ostatnich latach. Uważam, że po prostu już nie ma dziennikarzy takich prawdziwych, jak było kiedyś. Jakiś Hugo Bader czy inni, których po prostu człowiek czekał na ich artykuły. W tej chwili to są w większości AI albo jakieś tam wypchaj dziury. Dzisiaj piszę o pralkach, jutro piszę o przyrodzie, a pojutrze o kamperach. W związku z tym sytuacja była taka, że napisał facet artykuł na temat tego, jakoby to te kampery nie wiadomo co tam wyczyniały na tej Urbanowa. Rozjeżdżały miejsca lęgów ptaków i tym podobne pierdoły. No, to miejscówka Urbanowa to jest obskurny, wielki parking, taka przesiadówka. No, jeżeli mamy lecieć gdzieś samolotem, to tam na chwilę stajemy. Ewentualnie to jest miejsce do zwiedzania, słuchajcie, Alicante, żeby zostawić kampera i podjechać autobusem do zwiedzania Alicante. No ale nie jest to miejsce do stania, no jest wielki plac, trochę kurzący się, suchy, nad bardzo słabą plażą. No w ogóle naprawdę w rankingu na 10 to on dostanie pewnie, będzie poza dziesiątką, dwunastkę dostanie. W związku z tym no nie ma tam po co stać. Ale no jednakże się stoi czasami, bo po prostu potrzeba. Dlaczego uważam, że napisał to Polak? No ponieważ on tam bardzo mocno porusza temat polskich kamperów.
A na tej Urbanowa, słuchajcie, no to jeżeli spotkadzą się dwa kampery z Polski, to jest święto. Trzy to już jest naprawdę gruba impreza, a innych kamperów jest tam 100. No ale on bardzo mocno zwraca uwagę właśnie w tym artykule na Polaków. W związku z tym właśnie tak uważam. I cały artykuł taki nosił znamiona jakiegoś tam kogoś, kto zna Polaków albo jest Polakiem. Raczej obstawiam to drugie, bo i ten jego nick, bo oczywiście nie napisał to pod imieniem ani nazwiskiem. No generalnie napsuł wody. No i ten artykuł został tam parękrotnie albo parę dziesiątkrotnie udostępniony. W związku z tym policja no w końcu musiała zareagować. Pojechała sprawdzić. Tam się oczywiście nic nie działo, no ale pogoniła trochę tych kamperowiczów. Parę osób po prostu stamtąd odjechało. Zaczęło się pojawiać więcej artykułów na ten temat. No i sytuacja taka przez 2 tygodnie była lekko niewyjaśniona. Ja tam stałem przed tym artykułem, no i stałem po tym artykule, tak jak ja mówię, stałem i nie było żadnych problemów. W związku z tym, no nie wiadomo było, dlaczego nie wolno, dlaczego wolno. Raczej to była reakcja właśnie na ten artykuł. To samo działo się teraz w Grecji. Sprawa była taka, że Grecja na początku roku zmieniła tam swoje prawo na temat tego stania w kamperach. Potem to odkręciła, pozmieniała, ale i była cisza, bo to działo się w styczniu. W maju pojawił się artykuł kolejny, który odbił się szerokim echem, oczywiście, no bo przed sezonem, jakoby to Grecy wpakowywali nie wiadomo jak wielkie mandaty, 300-500 euro. No i tam w maju znowu był wielki dym na forach po całej Europie o tej Grecji. Jak ja rozmawiałem z ludźmi, którzy wtedy byli w Grecji, którzy teraz są w Grecji, to nikt nie dostał żadnego mandatu. No ale oczywiście ludzie pisali, że dostali. Ale generalnie to zawsze dotyczy jakiegoś tam jednego incydentu, jednej miejscówki. Drobne sprawy poniżej progu statystycznego. Ale jest to jednak bardzo istotne, bo jeżeli ktoś jedzie pierwszy raz, no to bardzo, bardzo się martwi o takie rzeczy. Nie ma tego doświadczenia, nie ma podejścia, nie wie, jak rozmawiać z taką policją, która przyjedzie, nie wie, jak się zachować i to wszystko go lekko przeraża. Więc bardzo ważne jest to, żeby brać to pod uwagę i jeżeli jedzie się pierwszym razem, no to wybrać kraj, który no nie ma takich problemów. Czy pojedziemy na przykład do Grecji, czy pojedziemy sobie do Turcji, czy Portugalii, czy Hiszpanii. No zawsze możemy to zdecydować. Możemy też pojechać, możemy nigdzie nie wyjeżdżać z Polski, możemy zostać w Polsce, tak? Jeżeli ktoś będzie miał jakieś duże na ten temat opory. Więc ten czynnik prawa jest bardzo, bardzo ważny i ja za chwilkę, biorąc go pod uwagę, wytypuję właśnie te kraje, które moim zdaniem na pierwszy raz są bardzo fajne. Drugą mega istotną sprawą to jest infrastruktura w ogóle kempingowa.
I nie chodzi tutaj samo o jakieś tam miejsca, biwaki, bo to też jest oczywiście ważne, ale chodzi przede wszystkim dla kamperów. Najbardziej istotne to są tak zwane stacje serwisowe, czyli miejsce, gdzie można sobie podjechać, zrzucić szarą, czarną wodę, pobrać świeżą wodę, zrobić te wszystkie rzeczy, które są potrzebne do kampera. I tutaj też właśnie różnie to jest w różnych krajach. Jeżeli jedzie się pierwszy raz, to można mieć z tym sporo problemów i nie wiedzieć, jak się w tym poruszać, a to nie jest wcale takie oczywiste. Są do tego aplikacje jak Park for Night, ona sporo pomaga, no ale co po aplikacji, jeżeli na przykład do różnych miejsc jest po 60, po 80 kilometrów, no to to nie jest już przyjazne miejsce, prawda? Albo i więcej. To samo dotyczy miejsc postojowych. Są miejsca postojowe, na których można stać, te na dziko, jakieś place, jakieś obszary do tego przygotowane z altankami, jakieś miejsca nad jeziorem, w górach i tak dalej, więc to też jest ważne, jak dużo tego jest. Albo też jest bardzo ważne, jak zachowują się miejscowi, czy miejscowi kempingują, czy miejscowi biwakują. No, tego typu różne rzeczy to już po prostu na miejscu się spotyka, one nie są spisane, to się po prostu wyłapuje potem już to jest z doświadczenia. Bezpieczeństwo, no to jest taka kwestia, strach ma duże oczy i ja uważam, że generalnie w Europie jest po prostu bezpiecznie. Tutaj nie ma jakichś większych odchyleń od normy, jeśli chodzi o poszczególne kraje. W jednym, w drugim i w trzecim tak samo jest bezpiecznie, niebezpiecznie. Dobrym przykładem, słuchajcie, są na przykład kradzieże, bo po pierwsze, nas okradli raz kiedyś dawno temu w Hiszpanii. I co ja mam powiedzieć, że Hiszpania jest niebezpiecznym krajem? No nie powiem tak. Mojego kolegę w kamperze okradli tydzień temu w Polsce. Zabrali mu rower, odcięli to wszystko i to po prostu działo się w Łodzi. I teraz co mamy powiedzieć, że Polska jest niebezpiecznym krajem i się nie da w Polsce biwakować? Nie. Znajomych okradli we Włoszech i to samo. Słuchajcie, nie ma znaczenia. Złodzieje, chamy są wszędzie i wszędzie może być po prostu tak samo niebezpiecznie. W związku z tym uważam, że po prostu Europa, jeśli chodzi o poszczególne kraje, nie odbiega, słuchajcie, jakoś specjalnie jeden kraj od drugiego. Potrafią być oczywiście miejsca, jakieś miasta, jakieś takie strefy, ale to są, słuchajcie, takie naprawdę pojedyncze historie i nie sądzę, żebyście się tam zapuścili po prostu kiedyś kamperem, więc też nie ma co o tym mówić. Jak się jedzie kamperem, nie na kemping tak, żeby stać sobie po prostu przez 2 tygodnie w jednym miejscu czy 3, tylko chce się trochę pojeździć po danym kraju, no to bardzo istotna jest oczywiście cena paliwa, bardzo istotna jest jakość autostrad, dróg krajowych i tak dalej, no bo warto po prostu jechać bezpiecznie, a nie zgubić koło na jakiejś dziurze na autostradzie. Więc ta infrastruktura komunikacyjna też jest bardzo ważna, ceny paliw są bardzo ważne. To wszystko jest mega istotne, jeżeli myśli się pierwszy raz o wyjeździe. No więc dobrze, więc jakie kraje ja bym uznał za takie najlepsze do kamperowania na początek? Są dwa kraje poza Europą, bardzo blisko, czyli Maroko i Turcja. No i one są super, jeśli chodzi o kamperowanie, ale to nie są kraje europejskie, a ja chciałem się w tym odcinku skupić na krajach europejskich, bo i do Turcji, i do Maroka jest sporo drogi i nie każdy tu po prostu ma tyle czasu, żeby tu dojechać. Więc skupmy się na tych europejskich krajach i powiem o kilku. Na pierwszym miejscu, to może będzie nieoczywiste, ale dla Polaków, słuchajcie, na pierwszym miejscu najfajniejszym krajem, jeszcze zastrzegę jedną rzecz, oprócz oczywiście Polski. Polska jest bardzo fajnym krajem do kamperowania i naprawdę jeśli chodzi o stanie na dziko, różnego rodzaju biwaki, woda, miejsca do zrzutu jest może mało, ale z kolei mamy dużo różnych innych możliwości typu, nie wiem, toj-toj, gdzie można tę czarną wodę, nazwijmy to, wyrzucić. Ale też jest sporo też miejsc, gdzie można podjechać po prostu kamperem, są już przygotowane te stacje serwisowe i w odległości tam kilkunastu, kilkudziesięciu kilometrów każdy znajdzie swoje miejsce i będzie mógł świetnie sobie poradzić z kamperem. Dlatego no, jak gdyby Polska jest tutaj poza tym moim rankingiem, no bo też jest łatwa ze względu na język, ze względu na kulturę, ze względu po prostu na wszystko. Polska ma, jeśli chodzi o kamperowanie, słuchajcie, jeden minus, taki spory. Ja w tym roku zrobiłem sporo kilometrów po Polsce, bo objechałem całe południe Polski, zaczynając od Bieszczad, kończąc tam na granicy już z Niemcami, potem na północ, morze, Mazury trochę, więc naprawdę mamy mocno zjeżdżoną Polskę. W każdym roku staramy się sporo pojeździć po Polsce w wakacje i widzę, jak to się zmienia. No i Polska ma tak naprawdę <laughs> z mojej perspektywy, słuchajcie, jeden bardzo duży mankament. No. To jest, słuchajcie, to, że jeżeli gdzieś staniecie sobie na dziko, to macie raczej pewność, albo co drugi raz tą pewność, na pewno was to spotka co drugi raz, to, że po prostu jakaś młodzież miejscowa przyjedzie o 22, wystawi boomboxa i zacznie nawalać muzykę, pijąc browary. I zazwyczaj jest to ten jeden sam rytm, jeden beat na całą Polskę, dosyć nudny, ale aczkolwiek głośny i sprawiający ogromną frajdę. I to jest po prostu, no to jest ten mankament. Więc jeżeli wybierzecie jakieś miejsce i kładziecie się spać, jest 23, a podjeżdża po prostu dwa samochody, wysypuje się 8 osób, skrzyna browaru i lecimy z tym boomboxem, No to to nie jest fajne, trzeba albo zmienić miejscówkę, albo włożyć wtyczki do uszu. No ale dobra, dosyć tych dywagacji, jedziemy z rankingiem krajów. Słuchajcie, no to tak, na pierwszym miejscu ja bym umieścił Niemcy. I tutaj zdziwieniem, bo wszyscy może myśleli, że Hiszpania. Nie, Niemcy. Po pierwsze, kraj blisko nas. Po drugie, świetnie przygotowane, jeśli chodzi o kampery. Bardzo dużo placów do kamperowania. Infrastruktura rewelacyjna. Mnóstwo miejsc do pobrania wody, mnóstwo miejsc do zrzucenia wody. Kraj o bardzo dużej tradycji biwakowania. Turystycznie mega rozwinięty, przygotowana infrastruktura darmowa, obłędna po prostu, bardzo zróżnicowany, posiadający jeziora, morze, olbrzymie fajne góry. Każdy region inny. Inna jest Saksonia, gdzie jest bardzo blisko od Polski, od Wrocławia to parę kilometrów, 100 może nawet mniej, są przepiękne rzeczy. Dalej Bawaria, no Bawaria jest po prostu przefantastyczna. Badenia, Wirtembergia, możemy jechać do góry, wzdłuż Francji, potem Beneluksy, Morze Bałtyckie, miasta. Naprawdę Niemcy są niedoceniane mocno, jeśli chodzi o kamperowanie, a ja bardzo polecam. Zjechanie z autostrady i zanurzenie się w wieś niemiecką, która jest prześliczna, a ludzie są bardzo mili. Stawiałbym Niemcy na pierwszym miejscu, jeśli chodzi o kamperowanie. Na drugim miejscu postawiłbym kraje skandynawskie z Finlandią do spółki, no bo to są kraje, gdzie prawo kamperowe, znaczy prawo biwakowe jest rozwinięte mocno, tam też można wszędzie stać bez żadnego problemu, mnóstwo miejsc właśnie serwisowych, mnóstwo miejsc, w których można przygotować, w których można po prostu stanąć, altanki i tak dalej. Kraje o bardzo dużej tradycji turystyczno-biwakowej, gdzie po prostu wszystko ku temu sprzyja i ten przejazd jest dosyć prosty, łatwy i przyjemny. Odległości są po prostu tylko duże, no i koszty wysokie, ale widoki i klimat naprawdę bardzo, bardzo fajny. Na trzecim miejscu postawiłbym tutaj kraje Pribałtyki, czyli Litwa, Łotwa, Estonia. Małe kraje na szybki wypad bądź na długi. Kraje trochę mniej zaludnione, bardziej pusto, ale bardzo fajne za to, bardzo przyjemne miejsca. Tak samo można wszędzie stać, nie ma żadnych problemów, sporo miejsc serwisowych, ceny są niższe niż w Polsce, co też sprzyja, jedzenie pyszne, widoki fantastyczne, więc też taki mniej oczywisty kierunek.
Kolejnym tematem, kolejnym krajem, takim mniej oczywistym, niewybieranym przez Polaków tak chętnie, jest Francja. Francja jest tak samo jak Niemcy świetnie przygotowana, jeśli chodzi o kampery. Bardzo dużo malutkich miejsc na dziko przygotowanych, bardzo łatwo porusza się po Francji. Francja jest olbrzymim krajem i też bardzo, bardzo mocno zróżnicowanym. Każdy region jest inny. Co innego jest na południu Lazurowe Wybrzeże, co innego jest tam od oceanu, klimaty Bordeaux poniżej, czy też powyżej, czy powyżej po prostu Galia, albo jeszcze wyżej Normandia. Jeżeli jedzie się, zwiedza, to są po prostu zupełnie inne miejsca. Ma się wrażenie, że się zmienia po prostu kraje. To samo jeśli chodzi o Szampanię, tutaj od strony niemieckiej to jest to samo, też zupełnie inaczej. Francuzi niestety mają tylko ten jeden mały minus, że mówią po francusku. Bardzo niechętnie mówią w jakimś innym języku. O językach to powiem w oddzielnym filmie, co z tym nieszczęsnym angielskim i czy tak naprawdę ten angielski nam pomaga i czy wszędzie dogadamy się po angielsku. No więc Francję stawiałbym tutaj na czwartym miejscu, ale to tylko dlatego, że ona jest po prostu dalej od Polski i po prostu przez to powoduje, że jest ten wyjazd trochę droższy. No i Francja też po prostu ceny ma wyższe niż Polska, więc tam na miejscu po prostu zapłacimy za różne rzeczy więcej. Niektóre rzeczy będą tańsze, ale generalnie będzie to droższy kraj, więc ten wyjazd myślę, że tak ze 20-30% drożej niż w Polsce wyjdzie. No plus droga, która też jest daleka. Kolejnym krajem, który bardzo fajny jest pod właśnie kampera, no to jest Hiszpania i Portugalia razem wzięte, już się tak umiejscowię, chociaż Hiszpania jest łatwiejszym krajem pod kamperowanie. No ale tylko to jest tutaj Hiszpania. O Hiszpanii sporo już powiedziałem. Hiszpania jest po prostu daleko i Hiszpanię polecam na zimę. Latem jest 40 stopni, to w kamperze nie jest fajne. Latem lepiej być troszkę wyżej Europy niż na południu, bo w kamperze 40 stopni czy 35 to jest po prostu masakra. A włączanie klimy mija się z celem, no bo po co siedzieć w kamperze, który jest zamknięty i oczywiście jest w nim chłodno, ale nigdzie wyjść nie możemy, bo na zewnątrz nie ma 22 jak w kamperze, tylko jest tam 40 w cieniu. Więc te kraje po prostu zostawiałbym sobie południowe to na okres posezonowy i zimowy. I tutaj z tych południowych krajów oczywiście Hiszpania z Portugalią jest najlepsza, najłatwiejsza, najbardziej przyjazna kamperowaniu i oczywiście też taka najchętniej odwiedzania. To ma wiele, wiele powodów, bo po pierwsze tam jest najdłużej słońce, tam są bardzo przyjemni ludzie, ceny są niewysokie, miejsc jest od groma, Miasta i miasteczka żyją poza sezonem, nie to co na południu Włoch czy w Grecji, gdzie po prostu poza sezonem to oni zamykają furtki, kładą kłódki i do widzenia. Tam po prostu cały czas się dzieje życie. No i też dlatego właśnie tam wszyscy zjeżdżają na zimę. 500 000 kamperów tam jedzie z całej Europy. To nie jest przypadek. No i te 30 czy 40 z Polski może łącznie. Słuchajcie, no a teraz kraje, powiem jeszcze o paru krajach, gdzie bym naprawdę odradzał na pierwszy raz. Na pewno odradzałbym na pierwszy raz kamperem na dziko Włochy. To jest ciężki kraj do kamperowania na dziko, ze względu na to, że oni mają bardzo mocno rozwiniętą infrastrukturę turystyczną, ale pod hotele i kempingi. I jeżeli nie weźmiesz kempingu, to będziesz miał problemy ze znalezieniem miejsca, szczególnie tam od Toskanii w górę. Toskania, Emilia-Romagna, już nie mówiąc o jakichś tam górach. A z kolei na południu, poza sezonem, będzie po prostu pusto. Na pierwszy raz nie pchałbym się na pewno do Włoch. Małe uliczki w miasteczkach, problemy z wodą, problemy ze zrzutem, dziurawe autostrady, bardzo wysokie ceny, jeśli chodzi o Europę. No Włochy są piękne, ja je bardzo lubię, bardzo kocham, ale naprawdę lepiej na pierwszy raz tam kamperem się nie pchać. Mamy, tak jak mówię, dużo krajów dookoła, które są lepsze. A to jest moje subiektywne odczucie. Żaden ranking tego nie publikuje. Słuchajcie, drugim krajem, który nie polecałbym na początek, ogólnie polecałbym, ale nie na pierwszą wyprawę na dziko, to jest Chorwacja. I tutaj zdziwienie, bo przecież mnóstwo ludzi jeździ do Chorwacji. No tak, ale oni jeżdżą na kempingi, w większości oczywiście przypadków. Chorwacja na dziko może być trudna, mało miejsc, wszystko tam raczej jest zabudowane, zjazdy do morza pionowe. Nawet nie jestem pewien, czy tam nie wlepiają naprawdę porządnie mandatów za to kempingowanie, bo różne historie o tej Chorwacji słyszałem. O ile z Grecją to wiem, że tutaj bywa raczej z przymrużeniem oka, to w Chorwacji potrafią być bardziej tacy restrykcyjni. Więc tam bym się nie pchał na pierwszy raz na pewno. Mając oczywiście do wyboru tyle fajnych krajów. Słuchajcie, kolejnym krajem, w którym na pewno bym nie chciał jechać na pierwszy raz, no to są te wszystkie kraje tutaj bliskowschodnie, obecnie lekko niedostępne, no ale kiedyś było dostępne. Ukraina czy Białoruś. No z różnych wiadomo przyczyn obecnie tam nie warto jechać. Kochani, podsumowywując, dla początkujących na pierwszy strzał Polska, Niemcy, świetny temat na rozgrzanie się, na ogarnięcie się z kamperem, na zobaczenie, jak ta cała infrastruktura działa, co trzeba robić, jak stać, żeby pozbyć się trochę oporów różnego rodzaju, zobaczyć, jak kamper się sprawuje, jak jeździ. Naprawdę te dwa kraje to można kilka lat poświęcić i nie zwiedzić wszystkiego.
Więc nie ma się co pchać od razu na koniec Europy, jechać 5000 km w jedną stronę i w drugą, męczyć siebie i rodzinę, skoro naprawdę można podjechać tutaj niedaleko, parę kilometrów za granicę Niemcy i świetnie się tam bawić i czerpać radość z kamperowania. Jeśli ktoś chce mieć koniecznie taką naprawdę off-road, dzikość, mało ludzi, przyrodę na 300%, no to oczywiście Skandynawia. Tylko tam uprzedzam, słuchajcie, Norwegia czy Szwecja to są tak obłędne widoki, że no, po 3 tygodniach czy dłuższym tam pobycie to można po prostu mieć taki przesyt wodospadów, pięknych widoków, że człowiek już na nic nie reaguje. Znam przypadki, gdzie ludzie po prostu już nie chcieli oglądać żadnego wodospadu więcej, <laughs> bo jeżeli w ciągu jednego dnia mijasz 300 wzdłuż drogi, to naprawdę już niewiele rzeczy robi na tobie wrażenie. Jeśli marzy ci się słońce, luz i w ogóle taki ciepły klimat, a nie chcesz pchać się w sezonie, no to oczywiście Hiszpania, Portugalia, tam jest po prostu rewelacyjnie. I jeżeli masz jeszcze oczywiście dużo czasu, no bo tam potrzeba jednak czasu na to, żeby dojechać, żeby zostać. 2 tygodnie to jest za mało, na 2 tygodnie nie dojedziemy do Hiszpanii i nie wrócimy, bo zostaniemy tam na 5 dni, to bez sensu. Miesiąc to jest ultra mało, ale już da się, ale po prostu 3 dni jedziesz non-stop, jesteś 3 tygodnie i 3 dni wracasz non-stop, po 1000 km dziennie. No to tak można, znam sporo osób, które tak zrobiły. Sam tą drogę pokonałem 2 razy w takim tempie, bo po prostu musiałem wrócić i wiem, że to się da zrobić, aczkolwiek warto mieć więcej czasu oczywiście. No ale nie każdy go ma, więc to różnie bywa. Słuchajcie, kochani, tu nie chodzi o to, żeby było idealnie, żeby było perfekcyjnie, tylko żeby było przyjemnie i żeby było miło. Raczej kamperowanie uczy spokoju, a nie szarpania się. To nie jest all inclusive, to nie jest wycieczka na 5 dni, gdzie wszyscy mamy zaliczyć wszystkie atrakcje. To nie jest tak, jak kiedyś było w modnych wycieczkach, 6 stolic w 6 dni. Tutaj trzeba mieć czasu, cierpliwości i słuchajcie, możliwości. Kochani, słuchajcie, dziękuję Wam bardzo za uwagę. Proszę o komentarze, jak Wam się wydaje, które kraje, czy ten mój ranking jest rzetelny, czy macie jakieś pytania odnośnie innych krajów w Europie. Zostawcie komentarz, odhaczcie subskrypcję i do zobaczenia.